Kochany synu, przesyłam ci te słowa pełne miłości, słowa otuchy i siły, mające na celu uwolnienie twojej duszy od wszelkiego niepokoju i uwolnienie cię od udręki, która cię ciąży. Czuję, że twoje serce tęskni za odnową, za oddechem nadziei. Dzisiaj mój głos dociera do ciebie, aby przypomnieć ci, że nigdy nie jesteś sam, bez względu na trudności, z którymi się mierzysz. Idę obok ciebie w czasie każdej burzy, czule cię obejmując. W moich objęciach każde słowo, które wypowiadam o twoim życiu, jest przepełnione wigorem, uzdrowieniem i nadzieją, gotowe przekształcić każde wyzwanie w historię przezwyciężania. Moja wierność jest niezachwiana, a moje bogactwo nie zna granic. Dla mnie nie ma niczego niemożliwego i żadna bitwa nie będzie musiała zostać stoczona bez mojej obecności. Moja siła należy do Ciebie, mój pokój jest Twój, moja miłość jest wieczna. Widziałem Twoje zmagania, znam Twoje ciche łzy i rozumiem chwile, gdy niepewność próbowała zawładnąć Twoim sercem. Wiem, że ciężar zmartwień przytłacza Twój umysł i że lęki próbują ukraść Ci radość, ale chcę, żebyś wiedział, wszystko, przez co przechodzisz, jest pod moją opieką. Nawet jeśli droga przed Tobą wydaje się niepewna, kieruję Twoimi krokami. Nawet gdy burza wydaje się nie mieć końca, jestem Twoją bezpieczną przystanią, Twoją niezachwianą twierdzą. Mój pokój otacza Cię jak tarcza ochronna, a mój duch napełnia Cię nową siłą, dzięki czemu możesz podnieść się odważnie, wiedząc, że żadna przeszkoda nie jest większa od siły, którą w Tobie pokładam. Niech troski tego świata nie panują nad wami, bo ja już wszystko przezwyciężyłem. Spoczywaj w moich obietnicach, wiedząc, że pracuję dla Ciebie, nawet w sposób, którego jeszcze nie dostrzegasz. Niech te słowa będą dla Ciebie nieustannym przypomnieniem, że żaden problem nie jest w stanie Cię pokonać, żadna ciemność nie jest w stanie zgasić światła, które w Tobie umieściłem. Moja obecność jest Twoją bezpieczną przystanią, moja miłość jest Twoim niezachwianym fundamentem. Spójrz w górę, bo jestem z Tobą. Idź naprzód z wiarą, bo już przygotowałem przed Tobą drogę. Kiedy poczujesz się słaby, oprzyj się o mnie. Gdy się zgubisz, pozwól mi być Twoim przewodnikiem. Otworzę drzwi tam, gdzie wcześniej były tylko ściany, przyniosę spokój tam, gdzie panuje zamęt i przemienię Twój smutek w radość. Moja ręka spoczywa na Twoim życiu, kształtując każdy szczegół dla Twojego dobra. Znajdź każdego dnia chwilę, aby zwrócić się do mnie. Wycisz swój umysł w mojej obecności, posłuchaj mojego głosu, pozwól, aby Twoje serce napełniło się moją miłością, a Twoja dusza odnowiła się dzięki moim słowom.
We mnie znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz, ulgę, zrozumienie, cel i szczęście, którego nic na świecie nie jest w stanie ci odebrać. Zaufaj mi i odpocznij, bo zwycięstwo już należy do ciebie. Jesteś głęboko kochany, na zawsze ceniony i nigdy nie zapomnian. Zawsze jestem tutaj, wspieram cię, wzmacniam i prowadzę cię ku czemuś jeszcze wspanialszemu. Nic nie może oddzielić cię od mojej miłości. Kiedy poczujesz się wyczerpany, pamiętaj, że jestem twoim niewyczerpanym źródłem energii i odnowy. W najtrudniejszych chwilach wspieram cię, podnoszę na duchu i przywracam siły twojej zmęczonej duszy. Nie pozwól, aby ciężary życia cię przytłoczyły, bo ja jestem tym, który je za ciebie dźwiga. Podnieś głowę, spójrz w przyszłość z nadzieją, bo wszystko, co obiecałem, spełni się. Moje plany wobec ciebie są przepełnione bogactwem, a moje błogosławieństwa wykraczają poza twoje wyobrażenie. Nawet jeśli ścieżka wydaje się niepewna, wiedz, że kieruję każdym twoim krokiem. Idę przed tobą, usuwam przeszkody, tworzę ścieżki tam, gdzie ich wcześniej nie było i sprawiam, że to, co wydawało się nieosiągalne, staje się możliwe. Moja miłość nigdy nie zawodzi. Nie pozwól, aby zniechęcenie zagościło w twoim sercu. Moje słowa są prawdą, a moje obietnice zostaną spełnione, nawet jeśli wszystko wydaje się stać w miejscu. Nawet w ciszy działam. Nawet czekając, dopracowuję każdy szczegół. Możesz nie rozumieć moich metod, ale mój timing jest idealny. Widzę szerszy obraz i spłatam wszystkie aspekty twojego życia w jedną całość, aby wszystko szło dobrze. Ufaj, że nawet jeśli drzwi wydają się zamknięte, przygotowuję dla ciebie coś większego. Kiedy poczujesz się zagubiony, pozwól mi być twoim kompasem. Kiedy jesteś słaby, wesprzyj się na mnie. Moja siła objawia się w twojej słabości, a moja potężna ręka cię podtrzymuje. Chcę, aby te słowa napełniły twoją duszę pewnością i nadzieją. Nic, z czym przyjdzie ci się dziś zmierzyć, nie jest potężniejsze od mocy, która tkwi w tobie. Wyzwania, które przed tobą stoją, to nie bariery, ale kroki, które prowadzą do celu, który zaplanowałem dla twojego życia. Krocz w wierze, a zobaczysz, że każda próba staje się świadectwem mojej wierności. Już wytyczyłem dla ciebie ścieżkę, po prostu zaufaj i idź naprzód. Nie lękaj się tego, co ma nadejść, bo ja jestem zawsze przed tobą, przygotowuję grunt, prostuję kręte drogi i otwieram drzwi, których nikt nie może zamknąć. Moja ręka jest nad tobą, prowadzę cię i chronię, dbając o to, aby każdy twój krok prowadził cię do celu, jakim jest cel i spełnienie.
Gdy usłyszysz te słowa siły, wiedz, że mój duch działa w twoim życiu, przynosząc spokój tam, gdzie panuje niepokój, jasność tam, gdzie panuje wątpliwość i siłę tam, gdzie słabość próbuje zwyciężyć. Nawet jeśli jeszcze tego nie zauważasz, zmieniam scenariusze, dostosowuję okoliczności i przygotowuję grunt pod cuda, które dla ciebie przygotowałem. Nie pozwól, by lęk cię pochłonął. Moja miłość rozproszy każdą burzę w tobie, a moja obecność otuli cię niczym ciepłe objęcie. Jestem twoim wsparciem, twoim schronieniem, twoją bezpieczną przystanią. Kiedy wszystko wydaje się niepewne, trzymaj się pewności, że jestem niezmienny. Nic nie może cię przestraszyć ani pokonać, bo ja zawsze jestem u twego boku. Żadna siła w niebie ani na ziemi nie może oddzielić cię od mojej miłości. Należysz do mnie i nigdy cię nie opuszczę. Przyjdź do mnie każdego dnia. Szukajcie mnie całym sercem, a znajdziecie moją obecność. Porozmawiaj ze mną, a ja posłucham. Odkryję cuda wykraczające poza możliwości pojmowania twojego umysłu. Jesteś dla mnie cenny. Moje serce raduje się błogosławiąc cię. Nie zostałeś stworzony, aby dźwigać ciężar strachu i wątpliwości, ale aby chodzić w moim świetle, żyć w mojej miłości i doświadczać pełni mojej obecności. Trzymajcie się mocno moich obietnic, bo są niewzruszone. Podnieś oczy i zobacz, zawsze jestem przy tobie. To moja wieczna obietnica. Bez względu na wyzwania, moja miłość otacza cię, moja łaska cię wzmacnia, a moje błogosławieństwa spływają obficie, prowadząc cię do miejsca spokoju, gdzie twoja dusza może odpocząć. Otwórz swe serce na moją obecność i pozwól, by mój pokój zapanował w tobie. To, co niemożliwe, stanie się możliwe. To, co utracone, zostanie przywrócone. To, co wydawało się końcem, okaże się początkiem czegoś wielkiego, bo ja jestem tym, który zamienia popioły w piękno, który daje życie temu, co wydawało się beznadziejne. Burze mogą nadejść, ale cię nie zniszczą. Mogą pojawić się trudności, ale nie zdefiniują one tego, kim jesteś. Walki mogą wydawać się zacięte, ale mój spokój zawsze zwycięży. Nawet jeśli wróg próbuje powstać przeciwko tobie, pamiętaj, moja moc jest większa. Idę przed wami, walczę w waszych wojnach i niweczę każdą siłę, która próbuje wam zaszkodzić. Moja miłość jest twoją siłą, moja łaska twoją tarczą, a moja obecność twoim stałym towarzyszem. Każda próba jest dla ciebie okazją, by zobaczyć moją chwałę w działaniu. Każde wyzwanie jest szansą, aby bardziej zaufać sobie. Jestem z tobą, zawsze prowadzę cię ku życiu pełnemu celu i spełnienia. Bądź pewien, że jesteś kochany, chroniony i prowadzony.
Krocz odważnie, bo najlepsze jeszcze przed tobą. Cele, które w tobie zasiałem, ziszczą się wspaniale, więc nie wahaj się, bo wszystko jest możliwe do osiągnięcia. Nie ma znaczenia twój wiek i twoje wady, ponieważ moje dary nie są przyznawane na podstawie zasług, ale raczej na podstawie wielkości mojej miłości i mojego bezgranicznego miłosierdzia. Wylałem na ciebie moją esencję siły i miłości, abyś mógł śmiało głosić wielkie dzieła, których dokonałem w czasie twojego istnienia. Nie milcz, daj świadectwo mojej wierności, a ja jeszcze bardziej pomnożę swoje błogosławieństwa w twoim życiu. Nie pokładajcie ufności w strachu, bo dałem wam ducha odwagi, miłosierdzia i rozwagi. Zostałeś wybrany, powołany do świętego celu i poprowadzony dalej, niż możesz sobie wyobrazić. Dlatego powiadam wam, nie dajcie się zachwiać, nie poddawajcie się zniechęceniu, bo nie ma powodu do ukrywania się lub wierzenia, że przeciwności nad wami zatriumfują. Jestem przed tobą, prostuję kręte ścieżki. Powstań z odwagą, bo dałem ci siłę, abyś stawił czoła każdej przeszkodzie z niezachwianą wiarą i mocnym postanowieniem. Zobaczysz, jak na twoich oczach rozpływają się bariery, znikają wyzwania, a ci, którzy sprawiają ci cierpienie, tracą władzę nad twoim życiem. Idźcie bezpiecznie, bo jestem waszym obrońcą, waszym wsparciem i waszą wieczną siłą. Nigdy nie będziesz bezradny, a moje działania będziesz świadkiem w sposób, którego nie jesteś w stanie sobie wyobrazić. Twoja rzeczywistość finansowa ulegnie przemianie i z ufnością wyczekuj nowego czasu wolności, nadprzyrodzonego zaopatrzenia i niebiańskiej obfitości. Objawiłem swoją chwałę poprzez ludzi takich jak ty, którzy pozostają niezłomni, nawet gdy podróż staje się niepewna. Proszę tylko o wiarę, nawet jeśli jest wielkości małego ziarenka. Nie pozwól, aby wątpliwości i pesymizm przejęły kontrolę nad twoim umysłem, duszą i codziennymi wysiłkami. Strzeż swego serca i swego domu przed słowami porażki, gdyż osłabiają one twoją wiarę i pozbawiają radości. Zamiast tego głoś nadzieję, zachęcaj ludzi wokół siebie i podnoś na duchu tych, którzy idą ramię w ramię z tobą. Zanim spoczniesz, niech twoje ostatnie myśli będą wypełnione wdzięcznością i więzią ze mną. Zakończ swój dzień w komunii ze mną, rozważając obietnice, które w tobie zasiałem. Poczuj moją obecność otaczającą cię, przekazującą spokój, gdy zasypiasz. Posłuchaj całym sercem mojego łagodnego głosu, który zapewnia cię o miłości i ochronie. Więc kiedy się obudzisz, twój duch będzie odnowiony, gotowy powitać nowy dzień z wdzięcznością za cuda, które nieustannie czynią w twoim życiu.
Zawsze jestem przy Tobie, prowadzę, wspieram i otwieram ścieżki, z których wydawało się, że nie ma wyjścia. Moja miłość do Ciebie jest niemierzalna, a moje prezenty są już w drodze. Powtarzam wam, poddajcie mi tę chwilę, pozwólcie każdemu słowu odbić się w waszym wnętrzu i z ufnością powiedzcie, ufam Tobie, czekam na Twoje błogosławieństwa. Poświęć się całym sercem, ponieważ znam Twoją istotę, widzę Twój ból i rozumiem Twoje potrzeby, zanim jeszcze zostaną wyrażone. Jestem tutaj, aby okryć was moją miłością i otoczyć moim pokojem. Nie pozwól, aby cokolwiek rozproszyło Twoją uwagę i ukradło Ci tę świętą chwilę, bo każda sekunda spędzona w mojej obecności przemienia Twoją istotę. Kiedy wyciszysz swoje serce i zaczniesz mnie słuchać, poczujesz falę odnowienia i odnowy, którą może zapewnić tylko moja łaska. Moja miłość jest dla Ciebie skałą, którą możesz oprzeć, niezachwianą kotwicą, nawet jeśli wszystko wokół Ciebie wydaje się niepewne. Mój spokój przekracza wszelkie zrozumienie, uspokaja wewnętrzne burze, rozprasza strach i przynosi jasność umysłu. Zbliża się nowy cykl, w który wejdziesz odświeżony, wolny od wątpliwości i lęków. Wielu wokół ciebie jest pochłoniętych strachem i przytłoczonych niepewnością, ale ty nie będziesz taki jak oni. Pozostanie niezmienne, bo zostało oddzielone do czegoś większego. Moja obecność nigdy cię nie opuści, a moja miłość nigdy nie zawiedzie. Jesteś bezpieczny w moich rękach i nic, żadna próba, żadne cierpienie, żadna ciemność nie może wyrwać cię spod mojej ochrony. Gdy zapadnie noc i będziesz odpoczywał, wzywaj mego imienia z ufnością, wzywaj mnie, a ja ci odpowiem. Złóż swoje troski w moje ręce i wiedz, że działam za kulisami, przygotowując drogę przed tobą. Nawet gdy wydaje się, że panuje cisza, pracuję, nawet jeśli czekasz, ja cię wzmacniam. Moje plany są pełne dobroci, nadziei i świetlanej przyszłości, która przekroczy twoje najśmielsze marzenia. Nigdy nie zostaniesz zapomniany, każda modlitwa, każda łza, każde najgłębsze pragnienie twojego serca jest przede mną, a ja przemieniam każde z nich w błogosławieństwa i świadectwo mojej nieskończonej miłości. Zatrzymaj się teraz i powiedz, kto cię kocha z wiecznym oddaniem? Kto jest przy tobie w najciemniejszych chwilach i wspiera cię przy każdym zwycięstwie? Jestem twoim wiecznym wsparciem, twoją bezpieczną przystanią, twoją niezachwianą skałą. Przytul się do mnie, a nigdy nie będziesz sam. Kto poruszył niebo i ziemię, aby cię błogosławić? Kto usunął ciężar smutku z twojej piersi i otarł każdą łzę? Kto oddał za ciebie życie nie ze względu na twoje czyny, ale dlatego, że jesteś dla mnie czymś nieocenionym? Kto dostrzegł twój potencjał, kiedy świat cię ignorował? Kto pokonał śmierć, by pokazać ci, że ty także możesz przezwyciężyć wszelkie przeciwności?
Jestem Twoim Stwórcą, Królem Królów, a Ty jesteś dziedzicem niezwykłych obietnic. W mojej obecności zawsze znajdziesz schronienie. Jestem Twoim obrońcą, Twoją tarczą i tym, który idzie u Twego boku na każdym etapie Twojej podróży. W cieniu moich skrzydeł jesteś bezpieczny. Będę tam, aby świętować z wami chwilę radości i pocieszać was w chwilach smutku. Kiedy poczujesz, że droga staje się trudna, będę Twoją siłą. Kiedy znajdziesz się w otchłani rozpaczy, podniosę cię. Moje światło poprowadzi cię przez najciemniejsze noce, a moja ręka będzie cię trzymać, gdy poczujesz się kruchy. Nigdy nie będziesz sam, nigdy nie zostaniesz zapomniany. Moja miłość do ciebie jest niezmienna, wieczna i niezachwiana. Przyjmij dziś moje słowa ze spokojem i otwartym sercem. Nie bój się nieznanego, bo moja ręka zawsze jest spleciona z twoją, prowadząc cię ku przyszłości pełnej obietnic. Trzymaj się prawdy, że to ja mam kontrolę. Kiedy wszystko wydaje się niepewne, kiedy cienie chcą zdusić twoją nadzieję, usłysz mój głos delikatnie wzywający cię bliżej. Twój los jest starannie utkany przez moje ręce, zaplanowany mądrze i przepełniony łaską. Ból z przeszłości straci swoją siłę, a zmagania, którym musiałeś stawić czoła, nie będą już ciążyć na twoim duchu. Nie poddawaj się rozpaczy, bo ja jestem tym, który cię napędza. Odnawiam twoją duszę i wzmacniam twoją wiarę. Pewnego dnia zrozumiesz głębię mojej miłości, miłości tak wielkiej i niezmiennej, że przekształca, wypełnia i przywraca. Zostałeś stworzony dla wieczności i w mojej obecności znajdziesz pełnię radości. Jestem tutaj, gotowy cię uzdrowić, wesprzeć i przemienić każde wyzwanie w triumf. Idź naprzód bez strachu. Każda bitwa go kształtowała, przygotowując do pełnego i dostatniego istnienia. Krocz pewnie, bo ja kieruję każdym twoim krokiem. Moja miłość jest twoim schronieniem, moja łaska cię podtrzymuje, a moja obecność nigdy cię nie opuści. Uwierz mi, bo to, co najlepsze, jeszcze przed tobą. I tak dochodzimy do końca tego potężnego przesłania. Jeśli te słowa poruszyły twoje serce, nie trzymaj tego dla siebie. Podziel się tą prawdą z kimś, kto musi ją dziś poznać. Napisz w komentarzach, co do ciebie przemówiło najbardziej i jaki wpływ ta wiadomość miała na twoje życie. Czytam każdy komentarz i cieszę się, gdy poznaję twoje przemyślenia. Jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem kanału, zrób to teraz. Kliknij przycisk subskrybuj i aktywuj dzwonek, aby nie przegapić żadnych nowych treści i stać się częścią tej społeczności. Tutaj zawsze mamy dla Was przesłania wiary, motywacji i nadziei, które Was wzmocnią. Dziękuję bardzo, że oglądaliście aż do tego momentu.
Niech pokój, miłość i łaska wypełnią Twoje życie. Do zobaczenia w następnym filmie.